Mamo, jak zobaczysz moje punkty minusowe z zachowania, to pamiętaj, że to nie moja wina, dobra? Czekaj, sprawdzę, co dostałeś. O, ale nieważne, ja nic nie zrobiłem. Gadanie na lekcji? Nie gadałem. Przeszkadza nauczycielowi prowadzić lekcję? To też nieprawda. Dobrze, wytłumacz mi to. Ja nie gadałem, tylko Marcin zapytał mnie, które zadanie robimy, no to mu powiedziałem, że trzecie. Tylko tyle. A pan od razu na mnie krzyknął i dał mi punkty ujemne. Ale na biologii też ci pani wpisała uwagę. Ciągle gada i przeszkadza na lekcji. Borys ciągle do mnie gadał, a siedzi za mną i nie mogłem się przez niego skupić. Aha, no ale mówię prawdę, on ciągle coś ode mnie chce. Pożycz ołówek, a masz zieloną kredkę? A idziesz dzisiaj grać w piłkę? Nie wiem, czemu pani akurat mi dała uwagę, a jemu nie. Żeby było sprawiedliwie, to on powinien dostać, a nie ja. A to przeszkadzanie nauczycielowi? A to już jest w ogóle mega niesprawiedliwe. Kilka osób w klasie się wygłupiało, a ja razem z innymi byliśmy akurat grzeczni i próbowaliśmy robić zadania. Ale pani się wkurzyła, zaczęła krzyczeć i powiedziała, że cała klasa dostaje uwagi i punkty ujemne z zachowania. O, odpowiedzialność zbiorowa. To dlaczego cała klasa, a nie tylko ci, którzy przeszkadzali? No widzisz, sam tego nie rozumiem. I powiedz sama, czy to jest sprawiedliwe?